Ponadczasowa klasyka. To nie może być aż tak trudne, prawda? Ale fajna sprężynka! Okej, jak namalować jabłko, żeby błyszczało? Chyba niezły początek. Mogę tak w nieskończoność! Albo i nie. Z drogi, śledzie! Zaraz to rozgryzę. Ale nudy! Co ona tam robi? Maluje jakieś owoce? A, już rozumiem. Proszę, proszę. Co my tu mamy? Huh? Chyba czegoś tu brakuje. Co jest? Zacznę jeszcze raz. Długo jeszcze? Witaj, jabłuszko. Okej, czy to jabłko dostało nóżek? Tak nie da się pracować. <laughs> Ale ubaw. Dobra, tym razem się uda. Przepraszam? Nic nie rozumiem. Jest tu kto? Musi być jakieś wytłumaczenie. Hej! Mogłam się domyślić, że to ty. Wracaj tu! Ale już! Nigdzie nie idziesz. Przynajmniej aż skończę malować. I ostatni. Wreszcie mogę malować w spokoju. Na czym to ja skończyłam? Co jest? Jak długo mam tu wisieć? Zdejmij mnie! Zasłużyłaś sobie. A właśnie. Czemu wcześniej na to nie wpadłam? Mogę przecież narysować kontury według cienia. To zdecydowanie ułatwi mi pracę. I będę mogła skupić się na ruchach pędzla. Pora na gruszkę. Ten kształt jest dość trudny. Wow, całkiem nieźle mi idzie. Już prawie gotowe. Jeszcze tylko tło. Jeszcze tylko podpis. Kiedyś to będzie warte fortunę. Skończyłam. A ty sobie tam siedź. Ej! Tak, udało się. Ale co to? O nie! Ach, nic mi nie jest.
Ah, jest taka śliczna. Czy zaimponują jej moje zdolności artystyczne? Zaczniemy od niebieskiego. Ale potrzebne mi będą też inne kolory. Serce zdecydowanie będzie różowe. I proszę, mam nadzieję, że teraz domyśli się, co czuję. Ciekawe, czy jej się spodoba. To ma być dla mnie? Zabieraj to stąd! Auć, tego przecież nie chcemy. Tak, to jest do niczego. Ej, co? O nie, mam ręce całe w farbie. Ten dzień nie układa się po mojej myśli. Lepiej umyję ręce, zanim bardziej nabrudzę. Potrzeba będzie sporo mydła.
Chwila. Wow! Spójrzcie na to! Mydło przybrało kolor farby. Pora na plan B. Mam tu miskę wody i płyn do zmywania. No i oczywiście dodaję tu nieco farby. Mieszamy to wszystko patyczkiem. I proszę, zaczyna się lekko pienić. Ale potrzeba więcej bąbelków. Powietrze wdmuchnę przez słomkę. Wow, patrzcie ile baniek! Jest ich coraz więcej. No dobra, wystarczy. Teraz przykrywamy pianę kartką papieru. W ten sposób. Wow, piana odwzorowała się na kartce. Cześć, zrobiłem ci laurkę. Specjalnie dla mnie? Wow, jak miło! Ojejku, jest prześliczna! Odprowadzisz mnie do klasy? Zadziałało!
Wasze następne zadanie to narysowanie iluzji, a więc do dzieła. Okej, chyba wiem, jak zacznę. Też chciałabym wiedzieć, co robić. Może narysuję parę linii i połączę o tak. Niby proste, ale jakie dobre. Na pewno to wygram. Skończyłam! Całkiem ładne. Patrz, co narysowałam. Ja zamierzam się trochę bardziej postarać. Trzeba dobrze rozrysować linię. Jak już będę mieć prostokąt, to narysuję linię na dole i na górze. Następnie z prawej i z lewej. Chwilę to zajmie, jak widzicie, ale warto się postarać. Jeśli narysujecie linię pod właściwym kątem, stworzycie własną iluzję. Wystarczy podążać za wzorem. Trochę cienia też nie zaszkodzi. Widzicie, jakie realistyczne? Można by pomyśleć, że da się tam wpaść. Ja też chcę. O, tak? Ach! O nie! Hej, widzę cię! Skończyłam! Mam też coś ekstra. Co to ma znaczyć? Siemanko! Jestem tu na dole! Niech no się przyjrzę. Wyciągnę cię stamtąd! Wyłaź! Ostrożnie! Wyskakuj mi stamtąd! Udało się! Zaraz, co? Tam było tak fajnie! Dokąd idziesz? Zabierz to, nie chcę tam wpaść! Ale tu ciemno! Boję się! Co to tam jest? Wynoś się z mojego pokoju! Ratunku! Co tu się dzieje? Wielki, straszny potwór! I dlatego mnie budzisz? Przez wieszak? O, chyba mi się przywidziało. Dobranoc. Przepraszam, naprawdę tu ciemno. To tylko wieszak. Wszystko będzie dobrze. Co? A! On wrócił! Pomocy, ratunku! Co? Tam! Uch!
Przecież nic tam nie ma. Już wiem, jak temu zaradzić. Najpierw zamaluję płótno na czarno. Teraz pędzelkiem ze stempelkiem dodam białe prześwity. Potem czarnym kolorem namaluję drzewa. Musi ich być sporo. Teraz białym kolorem namaluję niebo pełne gwiazd. Pora na nożyk. Przebiję nim płótno w kilku miejscach. Najlepiej, żeby przypominały gwiazdy. Teraz przez te otwory przełożę lampki. To powinno pomóc. Wow! Już nie musisz się bać. Gasimy światła? Huh? Co to takiego? Potwór? Dobra, nie zbijaj się ze mnie. Teraz będę mogła zasnąć. A potwory niech spadają na drzewo.
By tu wybrać? Niebieski czy zielony? Tylko spójrzcie. Kocham cię. Mua, mua. Do zobaczenia w moich snach. Wow. Ślimak, super. Kto kręci kołem? Wygrałem. Ach, byłam pewna, że go pokonam. Zobaczmy. Bez użycia rąk? Znowu? No dobrze, mogę spróbować. Zaczynamy. Pomogę jej trochę. Hej, nie ta kategoria. Ale jak? No cóż, też może być. Zamknij oczy. Czemu jesteś taki dziwny? A zresztą. Dobrze, że mam tę opaskę. Jak wyglądam? Świetnie. To jest trudniejsze niż się wydaje. Jesteś wspaniała. Znaczy, wspaniale ci idzie. Chyba ją pocałuję. Zaraz, prawie bym zapomniał. To jakiś żart, wydałem na nią $20. Chociaż lepiej się pospieszę. Spaduwa. Kto by kupował kwiaty, kiedy mamy markery? Wystarczy narysować własne. Tak jest romantyczniej. Jeszcze łodyga i gotowe. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Nawet nie wiem, co narysowałam. Całkiem niezłe. W sensie ładny ślimak. Ja też coś narysowałem. Dla mnie? Jesteś piękniejsza od każdej róży. Daj spokój, jaki romantyk z ciebie.
Ale fajnie. Okej, rzucamy. A niech to, przegrałem. Uhu! Moja kolej. Ciekawe, co wylosujemy. O, niespodzianka. Wow! Ile tutaj rzeczy do wyboru? A, myślałam, że to będą cukierki. Co to jest? Szablony. A, rozumiem. Czy tak?
Fajne to. I co myślisz?
Zobacz. Pokażę ci. Zrobię spiralę. Wystarczy tylko ruszać długopisem. Reszta zrobi się sama. Mogę tak cały dzień. I wygląda ekstra. Spróbuję innego koloru. Widzisz? Teraz jest inny wzór. To już mi nie będzie potrzebne. Wygląda super.
Wow! Ale hipnotyzujące.
Ashley? Wszystko okej? Juhu! Ocknij się. Już wiem. Będzie głośno. Och, to musi zadziałać. Serio? Skończyły mi się pomysły. O, a może to piórko da radę? Budzimy się.
A psik! Co się stało? Ach tak, moje kółeczka.
Tak, świetne.
Jaki wesoły obrazek. Oprawię go w ramkę. Ale to nie koniec. Potrzebuję natchnienia. Mhm. Jasne. Co powiedziałaś? O, Susan, ty diablico. Ech, nie wiem. Przepraszam? Moja kartka. O, wybacz mi. Ups. Popatrz, co zrobiłaś. Zniszczona. Ej, pokazać ci coś? Słyszałeś o szczęśliwych przypadkach? To jeden z nich.
Wow.
A ja? Proszę, możesz użyć innych przedmiotów. Genialne! Do roboty! Jak myślisz, ile kółek się tu zmieści? Tyle, ile zechcesz. Robi się bardzo ciekawie. Używaj czego chcesz. Byleby było okrągłe. Myślisz, że to wystarczy? Wygląda ekstra, prawda? Piąteczka! Mój mały malarz.
Brązowe pieski są wprost przeurocze. Gotowe?
Tak jest. Pokażcie swoje rysunki. Słodkie. Świetnie.
Ale ja narysowałem super psa.
Uroczy. Trudna decyzja. Ale wygrywa Gina.
Jest! <laughs>
Gdzie moja... Abracadabra! Oto moja róża! Jak on to zrobił? Fajna sztuczka, wiem.
Spójrz, jest prawdziwa! Proszę bardzo, Różyczko. Też chcę ją widzieć.
Przepiękne płatki. O tak! Tak, słyszę cię bardzo dobrze. Róża przemówiła i od razu mnie natchnęła. Narysuję twoje płatki, mała. Kolory dodadzą im głębi. Patrzcie, jakie wzory. Wygląda niemal jak prawdziwa. Warto było ćwiczyć linię. Genialne w swej prostocie. A teraz cieniujemy. Rysunek będzie jeszcze lepszy. Trochę to potrwa, więc cierpliwości. Trzeba poprawić wszystkie kreski i kropki oraz wypełnić przestrzenie. I gotowe! W samą porę. Pokażcie pracę. Fajne, nie?
Muszę pokazać. Mam samą łodyżkę.
Cóż, no trudno. Brian?
Co?
Och, dobra. Weź mój kwiatek, Gino.
Dziękuję. Połączę oba w całość. Proszę.
Wspaniale! Widać, że się dopełniacie. Obydwoje jesteście zwycięzcami. Tak jakby. Dawaj.
Dzięki, ale fajnie. Króliczek, widzisz?
Żartujesz sobie? To kot!
O nie, ja chcę króliczka.
Przestań!
Ale ty jesteś.
Ja tylko trzymam się zasad.
Skoro tak chcesz się bawić, to zapraszam. Uwierz, nie chcesz ze mną zadzierać.
No, dawaj! Au, mój nos! Muszę się obronić! Dość tego!
Nie, poddaję się. O, pozwól, patrz na to. Zaczynamy od narysowania literek S. Teraz łączymy je razem. To będzie urocze. Jeszcze tylko uśmiechnięte buźki. To kotek i króliczek. Przyda się trochę koloru. Wyglądają tak słodko. Całkiem łatwy rysunek. Prawie gotowe.
Justin, zobacz, jak się do ciebie tulą.
O, kotek! Świetny!
Ach, jak słodko!
Ta wełna taka poplątana. Wow, babciu, spójrz! Aaa! O nie, moja wełna! Ale bałagan! Nie, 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 mój malunek! Babciu, patrz co narobiłaś! Zaraz, ta wełna. No tak, oczywiście. I tak została już umoczona w farbie. Dobra, płótno już jest czarne. Teraz pora na wełnę ze złotym kolorem. Rozłożyłem kilka w rogach i jeszcze parę tutaj. Idealnie, dookoła całości. Teraz przykleję taśmą niepomalowane końcówki wełny. Gotowi? Podnosimy. W ten oto sposób wełna zostawi ślad po farbie. To jest wspaniałe dzieło sztuki, kochany. Jesteś moim najzdolniejszym wnuczkiem. A to mój najlepszy malunek.
Fioletowy do dzieła. Pierwszy rząd gotowy.
Co do?
Proszę, skończyłam. Ostrożnie. Ha!
Wiem, to nie czas na wygłupy.
Brian, po co ci to?
Za chwilę zobaczysz. Uuu! Tak jest, to narzędzie. Tak to się robi. Malujemy kropeczki w rzędzie. I następny. I kolejny kolor. Robimy taką małą tęczę. Już prawie gotowe. Teraz pokażę wam magię. Odciskamy, zanim wyschnie. Gina, obczaj to. Tak to się robi. Bardzo dobrze, ale Brian, stworzyłeś prawdziwe arcydzieło. Mówcie mi, król popitów. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Podoba ci się moja nowa kurtka? Kupiłam ją na promocji za połowę ceny. Czyż nie jest genialna? No, nawet spoko. A widziałaś moją nową kurtkę? A co powiesz na moje nowe etui? Brokat jest passé. Teraz liczy się popyt. Ale nie masz takiego zeszytu. Sama go dekorowałam naklejkami. Serduszka, gwiazdki i mały lodzik.
Co? O, mój zeszyt jest nudny i bez polotu. To się nie nada. Musi być coś, czym mogę go przyozdobić. Może coś z markerami. Chyba już wymyśliłam, co zrobię. Mam tu pisaki i nożyk, którym odetnę końcówki. Następnie wytnę jeszcze trochę na wzór serca. O, spójrzcie, jakie słodkie. A teraz mój zeszyt. Użyję markerów jak pieczątek. I nie będą to jedynie serduszka. No i proszę, serduszka i gwiazdki. Widzisz? Mój zeszyt też ma wzorki. I wcale nie potrzebowałam naklejek. Wow, nie wierzę, że sama to zrobiłaś.
Czekaj, co to jest?
O! Maskotka! Jest też mniejsza żyrafa.
Ta jest moja.
Och, no dobra, to ja biorę tę małą.
Ha! Moja żyrafa jest o wiele lepsza. Nie ruszaj się, muszę cię narysować. Nieźle idzie. Co ty robisz?
Badam tę małą żyrafę.
A, dobry pomysł.
Ciekawe jak idzie Justinowi.
Jak dwie krople wody, prawda? Nazwę ją Jerry.
Wcale nie wygląda jak żyrafa. To nie będzie takie proste. Trzeba dobrać odpowiednie proporcje. Chwila! Chyba mam pomysł. Obrysuję swoją dłoń na kartce w taki oto sposób. Dorysuję buzię. I żyrafa gotowa. Pokolorujmy ją. Tutaj będzie brązowy, a resztę dam na żółto. Muszę tylko uważać, żeby się nie pomylić. Teraz szyja. No i już. Miałam świetny pomysł.
Okej, przyznaję, że wygląda całkiem dobrze. Przykro mi, Jerry.
Możesz ją sobie zatrzymać.
Dzięki.
Ale jaki ładny kolor. Dobrze, że mam go całą butelkę. O tak, deszczyk. To wygląda ekstra. Och, ależ ona bałagani. Ale jestem na to przygotowana. Jakoś trzeba sobie radzić. No i leci pędzelek. Dobra jestem, co nie? Jakby to jeszcze ulepszyć? Mam nadzieję, że lubisz farbki, misiu. Uhu! O nie! O, o! Dość tego, młoda panno. Oddawaj tę maskotkę. O, o! Może jeszcze nie wszystko stracone. Ale będę potrzebowała paru rzeczy. Poznajecie? Przyda się mnóstwo farby. No i jakaś maskotka, którą możecie pobrudzić. O, podoba się pani Miśku? To nie jest najczystsza z robót. Śliczny stempelek, prawda? Ale dodamy jeszcze parę detali.
Wszyscy chyba lubimy kwiatki. Jak już nałożycie farbę, wystarczy odcisnąć. To był świetny pomysł. Tak się ratuje beznadziejną sytuację. Wow! Ja też chcę spróbować. I jak? No dalej! Ty! To nawet fajne!
Przygotowanie to ważna część procesu tworzenia. I sporo popraniny. Tak czy siak zrealizuję mój pomysł na dzieło. Pierwsze pociągnięcie jest najlepsze. Dodam błękitne elementy. Wygląda coraz lepiej. Chyba nie. Coś okropnego. Nie, dobrze, że mam sporo papieru. Uuu, ładnie. Jeszcze gorzej niż poprzednio. Ech. No dalej, skup się. To chyba jakaś kpina. Czemu nie umiem namalować durnego kwiatka? W porządku. Spokojnie. Głęboki wdech. Dam radę. Potrafię to zrobić. Do dzieła. Ostrożnie, ostrożnie. Hopsik! Huh? Niefortunny przypadek. Ale zaraz, zaraz. Co za ciekawy kształt. Wykorzystam go. Różne pociągnięcia pędzla stworzą rozmaite, ciekawe wzory. W moim przypadku płatki. Kiedy namalujesz cały kwiat, dodaj zieloną łodyżkę i liście. Widzisz, jak ładnie wygląda? Ostrożne pociągnięcia mają potencjał. Można nawet połączyć kwiaty. To zapełni puste miejsce. Wiedziałem, że się uda. O, sam to wszystko namalowałeś? To dla ciebie, Eni. Ja będę malował dalej. Tym razem zastosuję nową technikę. Ale spokojnie, nie zmienię motywu. Dzięki tym pociągnięciom liście wyglądają jak żywe. Możecie poświęcić im nieco więcej czasu. Domalujcie też trawę. Ta część jest nieco bardziej skomplikowana. Wykorzystam piankowe farby jak ta, żeby stworzyć ciekawą teksturę. I to balonem.
Czyż to nieprzyjemne? Użyję go jak stempla. Powstaną fajne, oryginalne kwiatki. I jeszcze ten. Fajne, co? Super. Co ty na to? David, sam wymyśliłeś tę technikę? To moja tajemnica. Serduszko, jakie słodkie. Kto kręci kołem? Nie wygrasz ze mną na kciuki. Zwycięstwo! Prawie ją miałem. Oby to było dobre. Bez kartek? To na czym mam niby rysować? Będziesz musiał coś wymyślić. Patrz. Zacznę od naszkicowania linii pośrodku. I kolejnej obok. Następnie dodaję linię na górze i na dole. A teraz boki. Ołówkiem łatwiej będzie nam wykonać szkic. Kiedy już mamy nasz kształt, możemy wymazać niepotrzebne linie. Następnie poprawiamy markerem gotowy szkic. To zapewni świetny efekt 3D. A teraz kolorujemy. Pamiętajcie, by nie wyjść poza linię. Warto dodać jeszcze trochę cienia. Ołówek w zupełności się do tego nada. Dodajcie cienie tam, gdzie uważacie za stosowne, lub w miejscach, gdzie światło pada pod innym kątem. To serce wygląda trochę inaczej od standardowych, ale jest naprawdę wyjątkowe. I gotowe. Co myślisz? Wow, to znaczy jest spoko. Czego by tu użyć? Już wiem, rąk! Trochę za proste. Musi być coś, co się nada. Już wiem, malutkie serduszko. A i co powiesz? Serduszko. Wcale nie. Wybacz. Okej, a może tak? Po prostu odpuść. Muszę coś wymyślić. No dalej, palce, zróbcie coś. Już wiem. Potrzebuję tylko czerwonego markera. Połóżcie jeden palec na drugim i narysujcie na nich serce. Wystarczy je pokolorować. Całkiem, całkiem, prawda? Podoba mi się. Nawet bardzo. Ale to jeszcze nie koniec. Dodajmy uśmiechniętą buźkę. I kolejną do pary. Jak romantycznie. Spójrz. O, ale słodko. Czekaj, też mam pewien pomysł. Tylko nie popsuj. Nie martw się. I proszę, teraz się tulą. Aż się wzruszyłem. Jak uroczo.